Misja treningowa 2. Konstruktor warbotów. Dawnośmy się nie widzieli, kadecie. To jest sektor drugi terenów służby badawczej. Jeden z elementów autonomicznej bazy. Fabryka już tu funkcjonuje. Znajdziesz wiele baz tego rodzaju rozproszonych po planetach labiryntu. Uważaj na meduzy. Te stworzenia są dosyć niebezpieczne i praktycznie niewykrywalne dla radaru. Są niezłe w wypluwaniu jakiejś mazi, czegoś w rodzaju silnie żrącego kwasu organicznego. Staraj się więc trzymać od nich z daleka. Z drugiej strony, jeśli nie wkroczysz na ich terytorium, nie zaatakują. Ale misja bitewna szczęścia. Przejmij kontrolę nad dużą fabryką. Aby to zrobić, musisz dostać się do budynku, odnaleźć główną maszynownię i przełączyć na siebie kontrolę budynku. Steruj ręcznie komputerem fabryki w maszynowni, aby zbudować warbota. Przesuń swego wojownika na wschód, w kierunku dużego jeziora. Przejmij posterunek na wyspie. No cóż, kadecie, najpierw będziesz musiał przejąć dużą fabrykę. To ogromny budynek z trzema kominami, usytuowany niedaleko stąd.
Przejmowanie budynków i ręczne sterowanie fabryką. Przed tobą znajduje się duża fabryka. Wejdź do środka i podążaj za znakami do głównej fabryki. Wejdź na zieloną platformę, która uaktywnia tryb dowodzenia. Wbudowany komputer umożliwi ci ręczne sterowanie tym budynkiem i wybudowanie warbota.
Neutralny budynek przejęty. Cel osiągnięty.
No i jak poszło? Wszystko w porządku? Prowadzenie fabryki wcale nie jest trudne. Całą robotę wykonuje procesor pokładowy, a tobie pozostaje strategiczne kierowanie. Zrozumiano?
Konstruowanie warbotów. Możesz stworzyć własnego warbota, używając specjalnego konstruktora. W tym celu naciśnij przycisk aktywacji konstruktora, który znajduje się po lewej stronie specjalnego panelu, umieszczonego poniżej ekranu fabryki. Linia montażowa i stanowiska naprawcze dużej fabryki. W dużej fabryce można konstruować i naprawiać warboty dowolnego typu i rozmiaru. Stanowiska naprawcze umieszczone są w jednym z końców budynku, w pobliżu obrotowej wieży deflektorowej. Możesz tam naprawiać nie tylko defekty maszyn, ale także własny mundur bojowy. Możesz także uzupełnić amunicję i doładować baterię. Wystarczy, że znajdziesz się w stacji naprawczej, a komputer fabryki załatwi resztę. Linia montażowa znajduje się po przeciwnej stronie budynku.
Jednostka gotowa. Cel osiągnięty.
Świetnie! Teraz wyłaź stąd i obejrzyj rezultaty swych wysiłków. Warbot wyjdzie przez bramę fabryki na bok budynku.
Specyfika używania warbotów dużego typu. Typ i rozmiar warbota określają zadania, które może on wykonać. Na przykład duże i średnie warboty nie mogą przejmować budynków, a małe mogą. Z drugiej strony, ciężkie warboty mogą zabierać na pokład pasażerów. Aby użyć warbota jako transportera, musisz postąpić tak jak w przypadku przejmowania neutralnego warbota. Wskaż swego wojownika jako cel, naciskając Start. Podejdź do niego i naciśnij Enter. Znajdź